Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj znowu sobie zagramy w Ski Jump Challenge. I nie wiem, kiedy nagrywałem ten film już dawno, z miesiąc temu, albo dwa nawet. Jednak wtedy chyba jeszcze nie miałem nad Słowenii, albo nie wiem, może już miałem Słowenię, albo nawet Austrię. Teraz mam jeszcze Czechy, Japonię, Rosję, Szwajcarię i Koreę. I chciałam tą Kanadę, jednak muszę mieć jeszcze jedno pierwsze miejsce. Tutaj mam wszędzie pierwsze miejsca, ale tu muszę mieć. Dlatego nie wiem, jak zrobić. I jeszcze w Finlandii chcę tutaj zrobić. Chcę pobić rekord świata, bo rekord świata to 156 metrów. A ja skoczyłem na 150 i chcę to pobić. No zobaczymy. <clears throat> Taką jedną rundkę sobie zagramy. Oj, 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 za późno wskoczyłem. Ale idealnie wylądowałem. Więc myślę, że nie wszystko stracone. 135,5 metra. I jestem szósty jak na razie. <clears throat> Myślę, że będzie lepiej. Musi być lepiej. Idealne wybicie. 151 metrów, mój nowy rekord. Jeszcze tylko 5 metrów i pobiję rekord świata, więc fajne. To 5 metrów, czy, no łatwo jest, w sensie to nie jest łatwe, ale wystarczy, że jakiś no troszkę lepszy wiaterek, idealne wybicie i już pobije rekord świata. Czy to będzie teraz? Nie, jeszcze nie. Ale myślę, że małymi kroczkami się do tego zbliżam, bo coraz większe rekordy mam. Myślę, że jestem naprawdę blisko. I które miejsce? Pierwsze, a więc się cieszę. W ogóle jest tu taki skin, który jest podobny do... W sensie on jest taki trochę minecraftowy, już wam pokazuję strój. I zestawy, może tak, zestawy.
Już jestem, sorry, bo mnie chwilę nie było. Ale jest taki jeden zestaw tu na dole. Minecraftowy. <clears throat> O, ten, dokładnie ten tu. O, i on właśnie jest taki trochę podróbkowy, bo jakby nie są takiej głowy z okularami, ale za to jest, narty są takie dirtowe trochę. Ja już trochę, o, za 4000 mogę kupić. Nie wiem, bo ja już mam, tylko narty nie mam z tego zestawu. Mam kombinezon z tego zestawu, kask. No, a nart tylko nie mam. Więc to tylko to jakby odróżnia, ale jak na razie gram. W ogóle zmieniłem nazwę na Michaelo. U góry jest napisane Michaelo, czyli ja, Michaelo. I w tej Korei się ciężko skacze na tej skoczni. Ja właśnie nie mogę nic zrobić, bo to jest strasznie ciężko skacze, ale spróbujmy jeszcze raz. Może odblokuje mi się kolejna skocznia, w sensie kolejny kraj. Za późno. No słaby skok, bardzo słaby. Niestety. 36 miejsce. Ja tu się tak staram, a nie mogę pierwszego cały czas zrobić. A jak zdobędę pierwsze, to się tak będę cieszył. No to nie jest blisko pierwszego miejsca. Niestety. A więc jest mi bardzo przykro z tego powodu. No niestety. 26 miejsce. No jeszcze lepszy skok, ale nic się nie wydarzyło. 20 miejsce. No to myślę, że nie ma na co patrzeć w tym moim skakaniu.
I jeszcze w Zakopanem mi się łatwo skacze. Tak, w Polsce, w Zakopanem. Mój rekord to 175,5, a jak skoczę jeszcze o 5,5 metra dalej, to będę miał rekord świata, więc spróbujmy. Nie wiem, jak to będzie nagrane na filmie, to się tak będę radował. Ale nigdy nic nie wiadomo. Oj, tylko ten wiatr przeszkadza. Prawie była ta zielona linia, prawie. 170 metrów. To ładnie, nie powiem. Mi się wydaje, że ładnie. Ale teraz muszę skoczyć jeszcze ładniej. Za późno, ale wygląda jak taki dobry skok. Nie, mogło być lepiej, mogło być chyba też gorzej. Nie odróżniam. <laughs> Piąte miejsce aż. Dobra, teraz przeskoczę na pierwsze. Seria druga jest i zobaczymy. O nie! Nie przeskoczę na pierwsze niestety. No chyba, że z tym idealnym lądowaniem. Chociaż nie, była prawie zielona linia. Prawie, prawie. Skoczyłem na 165 metr. Myślę, że będę pierwszy, ale nie wiem. Tak, pierwsze miejsce. No myślę, że już powoli będziemy kończyć ten film. Ale jeszcze coś możemy sobie poskakać. Cały czas to wiem, ale chcę sobie umiejętność poprawić, bo mam ten kryształek. Tutaj wszystko mam już zapełnione, tylko tu mogę jeszcze zapełnić. Ale no to jakoś mi nie zależy na tym. Bo w umiejętnościach negocjacji zgodnie wysokość swoich wygranych, no to nie wiem w sumie, czy to robić, no bo jakby to od ciebie zależy, czy wygrasz, czy nie. Ale no możliwe, że po prostu tak wszystko i nie wiem, dobra. Już nie chcę nic mówić. Mam 10 tysięcy, to dam tutaj, żeby mieć pełne już. Mam tylko 1968. Jeszcze dzisiaj mam 40 tysięcy tych pieniążków. Ale no już mniej mam. W sensie to są chyba jakieś żetoniki? Nie wiem. Mi to bardziej przypomina żetoniki. Ale nie wiem, co to jest. Nie mam żadnego pojęcia. Muszę sobie odblokować jakąś skrzynię. Kupię sobie za 300. Kombinezon dziewczęcy.
A to jest kombinezon chłopaczyński. Nie no, to nie jest, nie śmiejmy się, to nie jest kombinezon chłopaczyński, tylko to jest kombinezon chłopczeński. Jak coś, dobra. O, za darmo mamy. 400 monet. Nie chce mi się czekać, to sobie to kupię. Kask. No i puste już jest. Zawody drużynowe, rywalizacja. Możemy sobie zagrać szybką grę, bo te turnieje nie chcę się zapisywać, bo nie pasują mi terminy, a nawet poza tym nie chcę mi się po prostu zapisać. Finlandia K135, Finlandia K100, o, K90, ta co mi dobrze idzie. I Lahti K116, nie kojarzę, dobra. Ale w Finlandii K135 to w sumie nie będzie fajne, ale ta K90 to myślę, że... Dobra, mam chyba dużą szansę na wygraną, jednak nie wiem, jak mi pójdzie. Miałam kończyć film tak w ogóle, a jeszcze nie kończę. No myślę, że dobrze mi pójdzie ten skok. Ło, dobrze. 199 metrów. Idealne wybicie. Oj, to będzie dalszy skok niż tamten. Mi się wydaje, tak? Idealne lądowanie. Muszę być pierwszy, muszę być pierwszy. Ja będę pierwszy. Ja to wiem, ja to wiem. Pierwszy, pięknie, za 3 sekundy, 2, 1. Jestem pierwszy, kolejna skocznia. Czyli ta, na której na pewno wygram. No, nie chcę się tak przechwalać, nie wiem, czy wygram, ale to jest ta, na której próbuję wybić rekord świata, więc mi na niej dobrze idzie. Najgorzej by było, gdybym teraz pobił rekord świata. W sensie najlepiej by było. 151. No czyli... O, to bardzo dobry skok. No. Zwróćcie, a ten skoczył 152. Myślę, że to jest w ogóle komputerowo zrobione, że to nie jest jakiś inny uczestnik, tylko komputer. W sensie mi się nie tak wydaje, tylko ja to w sensie bardziej tak mówię, że to wiem, no bo to chyba by tak nie było robione. W sensie nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Myślę, że wy to rozumiecie po prostu, no bo to specjalnie jest tak podłożone.
Lachtika 116. 4, 3, 2, 1. Już jadę. Za późno. Czy będzie dobry skok? Pokażę wam jeszcze jedną taką skocznię, która jest bardzo stroma. Ona jest w Korei chyba właśnie. Zanim lecimy. O, drugi jestem. Tylko na początku sobie polecimy. <clears throat> Polecimy sobie po złoto. Czemu by nie? Pięknie, 150 metrów. I pierwsze miejsce. Chociaż nie, może tutaj to nie jest komputerowo zrobione, ale wiem, że w tamtych, co tam skacze w tych grach, to to musi być zrobione. Są te same nazwy, które się powtarzają, ale tutaj właśnie takich nazw nie ma. Tu mi się wydaje, że to jest prawdziwe, ale nie tam dalej. Mam złoto, mam złoto, tak? Tak, bo pierwsze miejsce. 3 razy pod rząd pierwsze miejsce. I złoto. I mam tą taką wyjątkową skrzynię. Wow. Chcę tylko pokazać, że w tej epickiej skrzyni może być coś z tych. Pieniądze to słabe, ale albo 2, albo 3 T, albo inne smugi. Są też pełne zestawy. Ten już mam, ten też. Ale tu są jeszcze inne, a więc naprawdę fajne. Odblokuję to sobie. A teraz przechodzimy do tego, abym wam pokazał. Nie wiem, to jest... Nie, to jest brąz, dobra. Chcę wam pokazać tą skocznię w Korei, która jest naprawdę taka stroma. K210. Tutaj też jestem blisko rekordu świata. 7 metrów tylko mi brakuje. Ale ona jest dużo stromsza niż tamte, sami sobie zobaczcie. Zupełnie nie wiem, jaki to jest kąt. Nie mogę określić, ale patrzcie, jaka stroma. To jest praktycznie ściana. Idealne lądowanie.
15 minut trwa ten filmik. Dobra, więc ja w tym filmiku już się z wami powoli żegnam z tym pierwszym miejscem. A więc no powoli film dobiega końca. Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, tak na koniec dopowiem, subskrypcję na tym kanale. I nie wiem, co więcej mówić. Po prostu pa. Czy jest rekord świata? Nie wiem w ogóle. Pa, pa.